Cześć, z tej strony Antek, witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie. Dzisiaj chciałem zapowiedzieć kolejną męską trójkę, a w niej poruszymy temat motywacji i tego, jakich zmian możemy dokonać w 100 dni. Co do samego materiału, panowie, bardzo często mówię Wam o zmianach, które są niezbędne, kiedy coś w naszym życiu się sypie, kiedy pada nam związek i pomyślałem, że to będzie dobry moment na rozwinięcie tego tematu, stąd męska trójka. W pierwszym odcinku będę mówił o generaliach tematu, a także o tym, co tak naprawdę nas motywuje. W drugim przejdziemy stricte do konkretnych technik motywacyjnych i magicznej liczbie 100 dni, o których mówię na wstępie. W ostatnim odcinku podsumujemy temat, opowiem, co sprawdziło się u mnie i dlaczego zmiany w życiu są tak istotne. Z ogłoszeń parafialnych odcinki będą wychodziły w środę po godzinie 17 i z tego miejsca zachęcam do subskrypcji kanału i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.